Witajcie, z tej strony thesimmerbunny, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj właśnie będziemy tworzyli sobie simkę w stylu Maxis Match. Więc jak widzicie, jesteśmy już w kasie. Trochę Wam poopowiadam, jak to właśnie było z modyfikowaniem tej simki. Więc na początku staram się skupić na jej figurze, dlatego że była ona po prostu nienaturalna, więc starałam jej się nadać właśnie takich naturalnych kształtów. Następnie przeszłam do twarzy i tutaj spędziłam dość znaczną ilość czasu, dlatego że ta twarz po prostu jest nienaturalna, jest powyciągana, no i nie wygląda to, słuchajcie, zbyt dobrze. Także te elementy, które były pierwotnie właśnie użyte do tej simki, nie wyglądają dobrze nawet pod skinami, więc tutaj właśnie starałam się coś zdziałać, ale nie do końca mi to wyszło. Mimo wszystko naprawdę efekt końcowy mi się podoba, ale to właśnie widzieliście na miniaturce i zobaczycie właśnie jeszcze pod koniec filmu. Więc starałam się właśnie tutaj poedytować tę twarz, dodałam także skina, bielactwo, a także właśnie piegi, które moim zdaniem po prostu nadają uroku tej simce. Następnie przeszłam do włosów i wybrałam takie włosy, które po prostu pasowały do jej twarzy. Następnie przeszłam do makijażu i dodałam jej takie rumieńce, które po prostu kojarzą mi się najbardziej w stylu Maxis Match, więc postanowiłam właśnie je wykorzystać. Następnie, jak zobaczycie później, przeszłam sobie do ubrań i tutaj też niezbyt szalałam, dlatego że starałam się właśnie ubrać simkę tak na wiosnę albo właśnie na jakieś wczesne lato. Więc mam nadzieję, mimo tego, że odcinek Wam się spodoba, subskrybujcie koniecznie kanał, wpadajcie na Instagrama, a także na Discorda. Ja się z Wami żegnam, dzięki wielkie, do zobaczenia, pa pa!